Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Krainy Swagu. Jak widać, zrobiłem kopalnię. Mamy złoto, mamy diaksy, mamy trochę żelaza. Tylko muszę sobie zrobić parę piecyków, żeby żelazo przetopić i móc diaksy wykopać. Zrobię sobie tutaj 8. Raz, tak sobie zrobię. Pokopiemy sobie tak z 50 minut. Może coś znajdę. A resztę wam pokażę kiedy indziej, bo dzisiaj mi się po prostu nie chce. Ile jest 8, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8. Ekstra.
Wiksa.
To już tutaj wciepnę 4, 4,
Wiksa.
4, 4.
Wiksa, Wiksa jesteś już, więc wiksiarzu maskę włóż.
Ekstra. Tutaj wrzucę tylko węgiel. Tu jest. I tutaj wrzucę tą resztę. Potrzebuję ile potrzebuję? 3 żelaza. 2. Ekstra mamy na kilof. A mam na patyki. Mam na patyki. Mam na kilof. Mamy kilof. Idziemy wykopać złoto. Żeby był swag. Ile złota, raj. Normalnie raj. I diaksy. Ile będzie diaksów? Wstawiam, że 4. Raz, dwa, trzy. Trafiłem. <laughs> Czyli mamy też diaksowy kilof już. Więc jest ok. Na razie pokopiamy sobie 15 w każdą stronę.
Wiksa jesteś już, więc wiksiarzu maskę włóż.
Jest 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
To jest balet wręcz przegięcie, mózg pochłania pierdolnięcie.
A 15 miałem, dobra. 12, 13, 14, 15. W tym korytarzu dużo nie ma. Szkoda. Praktycznie tu nic nie ma. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jest coś? Nie ma nic. Szkoda. Mogłoby coś być, ale nie ma nic oczywiście. Kopię ktoś na szóstym poziomie. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dalibyście coś, no bez jaj, serio, tylko 5 diaksów, 4, tam 4 diaksy, 12, wungiel, 13, 14, 15. Szczerze nie chce mi się wągla kopać na razie, ja na razie poluję na coś, co mi się przyda bardziej. 3.
To jest balet wręcz przegięcie postępowania pierdolnięcie.
Dobra, to ja to wykopię. Jak wykopię, to się widzimy z powrotem. Więc be right back. Diaksy. Dobra. Mamy diaksy jeszcze. Ciekawe, ile ich będzie. Raz, dwa, trzy. Znowu cztery. O, i żelazo ekstra. Już chyba nawet jestem w następnej tam komorze, czy jak to się tam nazywa. To ja kopię dalej, widzimy się, jak wykopię to wszystko, jak znajdę diaksy, albo wykopię już te cztery wszystkie te. Więc be right back. Okej, jestem już po kopaniu, pokażę wam wszystko, co zrobiłem, a więc na początek
W maskach burz.
mamy parę tam owieczek, to nieważne, tu mamy farmę trzciny, z której robiłem książki. Dobrze słyszycie, robiłem książki. Resztę wam pokażę za chwilę. To sobie zetnę tutaj. Znaczy z nich robiłem papier i potem książki, no wiadomo. Chociaż szczerze mówiąc, robiłem to godzinę temu i już nie pamiętam, jak się to robiło. Gdzie z tej mojej hodowli jest ponad stack. Nie, a. Widać. Jezu, wąż. Dobra, jak widać jest stack. No prawie półtora staka. Idź ode mnie, wężu. To jest prawie półtora staka. Tu mamy, tak jak już widzicie, drugą część, ale dobra. Tu mam farmę pszenicy, z której rozmnażałem coś. Teraz tak, tu mam moje kozy, Gienek, Szymon i Zbychu. U góry mam owce, które nie wiem jak, ale one mi jakoś uciekają. 2, 4, 6, no, na razie jest ok. Jest też drugie piętro, czy kolejne piętro, gdzie mam krowy, które rozmnażałem, żeby mieć skórę.
I mam właśnie problemy z wychodzeniem. I sobie tutaj... Aha, furtkę źle dałem. Dobra. Bo mi uciekały, jak miałem ich za dużo, to potem mi uciekały i musiałem... I miałem problemy, ale dobra. Też tu coś jest. Ja tego nie będę przykrywał, bo to nawet ok wygląda. Idę dalej. Tak, kolejna część. Nie wiem, czy pokazywałem już nawet dom. To jest takie... Co dam? Wchodzimy. Jest tak, tu mam jeszcze łóżka, które właśnie muszę przenieść. Tu mam skrzynki, które niedługo idą gdzie indziej. Tak samo piece, jak widać o, jest. Stone przepalałem na stone bricki. Tak. Weź, tu jest kopalnia. Zrobiłem fajne schodki, jak widać, ekstra, nie? Dobra. Pierwsze jest. Drugie jest takie, że w kopalni znalazłem parę diaksów, trochę żelaza, żelazo. Tu mam jeszcze nawet bookshelfy, tu mam jeszcze nieprzepalone. Przepalę. Tu mam wiaderko z wodą, 18 diaksów znalazłem. Emeralda. Węgla, węgiel też trochę jest. To jest mięso od krów, tu mam jeszcze trochę trzciny. Dużo tego mięsa od krów jest, no jest. Coś jeszcze tu miałem, tylko nie muszę sobie uporządkować. Pszenicy jeszcze trochę mi zostało. Żelazo jeszcze trochę tam przepalałem. Idziemy dalej. Wejdźcie sobie to tak. Zrobię, żeby było fajnie. Dobra, idziemy. Dalej mamy tu dwa pokoje, które zaraz wam pokażę. A tu mamy magazyn. Jeszcze nie jest do końca skończony. Ale tu jest styl, tak tam był styl normalnego drewna. Tu jest styl dżunglowego, jak widać. Wygląda to tak, tu mamy dwie skrzynki. To są dwie skrzynki, tu będą popodpisywane różne. Z tej strony najlepiej. Tu będą z lewej strony, z prawej strony, a tu będą z lewej strony. Tak, na przykład tu będą jedzenie, tu będą narzędzia, zbroje. I potem idziemy na przykład kamień, bruk, dirt, piasek, drewno, jedzenie z potworów, nie? No i coś takiego. Tu mam dwa. Jedno jest enchanting table. Tu są wszędzie regały. Nie wiecie, ile ja tego zbierałem, nie? No bo wam nawet pokażę, jak ktoś nie wie, ile to jest zbierania. Jak się pisze... No, tu są, o. Trzeba... Potrzebuję drewno, książki, tak? Książki potrzebuję 3 papiery i skórę. Ile to było zabijania krów? Oto mam normalny enchanting, tu będą książki różne, nie? Na przykład pójdzie... Jeszcze muszę kowadło zrobić, ale nie mam na razie żelaza tyle. Mam jakieś książki. Nie mam, mam skórę. Skór też nie mam, dejam.
Z czego się robiło? Z papieru i ze skóry. Serio nie mam skóry. Mam tu jeszcze trochę skóry nawet. Jeszcze mam bookshelfa, to mogę bookshelf rozwalić. Będzie nawet lepiej. Mam trzy książki, sobie trochę po... Albo nie, potem będziemy enchantować w kolejnym odcinku, tam pójdziemy na jakąś wyprawę. Albo coś. Słychać moje krowy, tak. Sobie będę enchantował na pierwszy level, żeby te protectiony mi powchodziły, sharpness i sobie potem będę łączył, nie? Sharpness. Co teraz? No, ścięło mi. Sharpness extra i sharpness. Mamy trzy sharpnessy. Tu będą na broń, a tu będą na zbroję. Tak to sobie wykombinowałem. Magazyn pokazałem, teraz idziemy dalej. Tu są dwie drogi i trzecia droga. Pierwsza droga jest na balkon. Taki balkon zrobiłem. Nie wiedziałem, jak zrobić ten, ale postanowiłem, że zrobię sobie tutaj takie. Tutaj taki szlaczek na game wyszedł. Kładziemy się, widzimy tutaj pięknie jest. Widać naszą tutaj plantację. Nasze tutaj, o, wystraszyłem się. Zwierzątka, tutaj mały lasek zrobiliśmy. Oczywiście te plantacje typu to i to przeniesiemy gdzieś, na przykład do jakiejś góry innej, bo w tej już tutaj nic nie mam zamiaru robić. Teraz na pewno myślicie, co jest tu, mam jakieś schody, nie mam schodów. Ja zrobię schody i już sobie powstawiam, że będzie mi łatwiej chodzić potem. A, głupio, zrobiłem. Dobra. Ekstra. Ile mi wyszło? 24 ekstra. Bo to potem i tak będzie ze stone bricka, bo lubię, jak jest stone brick. Korytarze ogólnie będą ze stone bricka robione. O, zwaliłem. Przy okazji przy was pobuduję. Widać. I tu jest. Stąd chcę zrobić taki jakiś most. Dokładnie, tu będzie robiony most w kierunku tamtej góry. Znaczy tu będzie szedł prosto most. Jeden pójdzie do tej góry. Drugi pójdzie przez tą górę do tego. I się wkopiemy gdzieś tu w dół. I w tej górze mam zamiar zrobić prawdopodobnie jakąś hodowlę. To znaczy te hodowle zwierząt będą przeniesione, nie? I tu mam kolejne przejście. Kolejne przejście do kolejnej góry. W sumie tu bym mógł zrobić hodowlę. To jest ta sama góra, ale można zrobić. W sumie na przykład tu teraz się wkopać, tu i tu będzie hodowla, na przykład ten, jest uprawa trzciny. Nie? A ja miałem zrobić, zapomniałem, już robię, a nie, bo nie mam łopaty, nie chcę się męczyć. I tu jest jeszcze jedno przejście.
To się przekopie i się tędy... Znaczy, czy ja dobrze zrobiłem w ogóle? Tak, dobrze, jestem na szczycie. Stąd zrobię taki korytarz jeszcze trochę w górę i się tu przeniosę. I tu będzie też coś. Tylko jeszcze nie wiem co, może tam zrobię jakąś wieżę. A tam zrobię coś. Oczywiście też jak będę miał dużo żelaza, to zrobię teleport, ale te mosty będą tak, żeby ładnie wyglądały po prostu. Ja będę robił poza odcinkami, żeby w trakcie odcinków chodzić na jakieś te wędrówki. Dlatego sobie pokopię trochę tam jeszcze w kopalni. I się w kolejnym odcinku damy do jakiejś tutaj do wulkanu chciałem iść. Do wulkanu tam jest dużo rzeczy, diaksów i tak dalej. W sumie może, to nie pójdę teraz na pewno. Ale się pójdę przespać. I zrobię te korytarze. No, na pewno te korytarze będę robił. Tu już na bank nic nie będzie. Aha, i tu będzie przepalarnia, właśnie, tu będzie przepalarnia. Z tej strony tu będzie wejście do przepalarni. Tu będzie około 20-30 piecyków. No i tak to będzie. Zrobię sobie też parę książek teraz. Sobie poenchantujemy. Mam papiery, skórę mam. Mogę to zrobić tak, nie? Bo to się po książki się robiło tak i tak. Ekstra. Mamy 7 książek i możemy jeszcze poenchantować troszkę. Czyżby? Tak, kurde, zapominam o tym. Zapominam o tym strasznie często. Pierwszy level. Kolejny efektywność. Power. Power to jest do łuku, nie? Sharpness, czyli już mamy na sharpness 4. Power znowu. A ja bym chciał protectiony. Protectiony. Power. A power jest serio do łuku, nie? Efektywność. I sharpness. Czyli w sumie wszystko... Nie, tu są te. Tu są. Widzicie, już mamy książek, sobie poukładam nawet, albo tak sobie poukładam, o. Powery. Sharpness, efektywność, sharpness, sharpness. Może tak. Nieważne, dobra. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, trochę mi ścięło. Właśnie, jeszcze jedna góra na pewno będzie z portalami, to się jakąś wieżę zrobi, u góry będą portale. Właśnie, zapomniałbym. To tam się zrobi, tam chcę zrobić, na tym. To się w ogóle jeszcze okaże, jak ja zrobię w ogóle. Mogę od razu zrobić teleport, ale to będzie fajnie wyglądało też. Też by się przydało zrobić jakieś wejścia takie krótkie. Nie wiem, to się jeszcze okaże, ale na odcinkach poza odcinkami będę budował sobie, tutaj ładnie, nie?
Oj, sobie tam muszę te rzeczy poprzenosić. Ja. A poza odcinkiem będę właśnie tak jak teraz na przykład będę budował, nie? Zrobię sobie, dokończę magazyn. Magazyn, poprzenoszę tam rzeczy. Pobuduję sobie. No i tak to w sumie będzie wyglądało przez najbliższe parę, nie wiem czego, ale czegoś parę. Dobra. Dzięki za obejrzenie odcinka, jeśli się odcinek podobał, łapka w górę. Widzimy się w kolejnym. Piona.